Czy nowe technologie, technologie cyfrowe ułatwią małym i średnim przedsiębiorcom dostęp do finansowania?
No, założenie jest takie, że technologie po to się tworzy, po to się wdraża, żeby ułatwiały życie. Bez finansowania zdecydowanie nie można prowadzić szczególnie żadnej działalności gospodarczej. Także pytanie jest tutaj absolutnie jednoznaczne, tak. Kwestiami, które pozostaną w tej chwili do rozwiązania, szczególnie mówimy tutaj i teraz, czyli w Polsce, to są po prostu kwestie głównie związane z jakością wykorzystania technik cyfrowych przez przedsiębiorców. Mam na myśli głównie tych drobnych, te osoby działalności gospodarczej prowadzące, nie chodzi mi o duże firmy, bo sam fakt, że mam potencjał, mam możliwość skorzystania z techniki cyfrowej, ja jeszcze muszę ją wykorzystać, a tu jeszcze w moim przekonaniu droga jest bardzo daleka.
Ale pytanie jest takie, czy tam po drugiej stronie, gdzie są właśnie firmy, które dostarczają ewentualnie finansowania, które nie są bankami, tak? Czy dostęp do tego finansowania będzie łatwiejszy, wygodniejszy, może nawet będą mniejsze wymagania wobec przedsiębiorcy, jeżeli chodzi o jego zdolność kredytową.
Kwestie, pan wspominał o kwestiach gdyby wiarygodności przedsiębiorcy, aby mógł uzyskać
I wygoda, biurokracja.
finansowanie. No tak, tylko teraz tak. Musimy się na to spojrzeć jak gdyby kompleksowo. Z jednej strony mamy system bankowy, który w Polsce no, jest bardzo dobry. Ja nie słyszałem opinii, kto by powiedział, że w Polsce system bankowy jest niedobry. Jest naprawdę bardzo dobry, jest działający i myślę, że to codzienne przykłady są tutaj potwierdzeniem tych słów. Z drugiej strony mamy firmy i te firmy niestety dzielą się już na swoje wielkości. Firmy duże, które w sposób systemowy muszą dopasowywać się do wymogów cyfryzacyjnych, również w obszarze komunikacji z sektorem finansowym. To jest w ogóle poza dyskusją. I tak będziemy sobie schodzili niżej i dojdziemy, bo ja mówię o najtrudniejszym temacie, i dojdziemy do tego najtrudniejszego tematu, który się nazywa około 1,5 miliona tych drobnych działalności gospodarczych w Polsce, które w większości mają problem egzystencjonalny. I teraz komunikacja z bankiem, która jest, ona jest moim zdaniem dzisiaj jest troszkę wtórna, bo bardziej pierwotną kwestią byłoby to, żeby ten drobny przedsiębiorca, korzystając z zasobów cyfryzacyjnych, mógł na przykład online'owo zebrać wszystkie możliwe dokumenty, żeby on nie musiał jeździć, bo przy dużych firmach jest to do zrobienia. Przy mniejszych firmach jest to zdecydowanie duży kłopot. Znowu z czego on wynika? On też wynika ze świadomości. On wynika ze świadomości, bo proces wykorzystywania potencjału cyfryzacyjnego przez drobnego przedsiębiorcę na tle innych krajów Unii Europejskiej w Polsce nie jest wysoki.
Bo przedsiębiorca wykorzystuje do w miarę prostej komunikacji, ale nie wykorzystuje w sposób biznesowy. W związku z czym, jeżeli nie wykorzystuje tego w sposób biznesowy, mówię, ja to uogólniam i mówię powszechnie, bo oczywiście będziemy mieli setki, tysiące pięknych wyjątków, ale jak się spojrzymy na cały rynek, jeżeli on tego nie robi, to również dotyczy sektora bankowego. I chociażby kwestie szybkości decyzji, bo o tym to ma nam dać szybkość decyzji, to przyznam szczerze, że moim zdaniem nie powinna być to rzecz kluczowa. Kluczową rzeczą powinna być kwestia realnej współpracy między przedsiębiorcą a sektorem bankowym, a nie to, czy ja wyślę, to ja w ciągu będę miał 5 minut, bo w ciągu 2, 3, 5 godzin świat się nie zapadnie. Nie ma sytuacji takiej, że ja natychmiast muszę i bank mi w ciągu minuty daje. To tak nie działa. W związku z czym problem, który moim zdaniem powinien systemowo być rozwiązany, tak jak systemowo został rozwiązany problem tych płatności bezgotówkowych, to też absolutnie tutaj szapoba w tym kierunku, to moim zdaniem też powinien zostać rozwiązany systemowo problem jakości i takiej krańcowej użytkowalności możliwości cyfryzacyjnych, które dzisiaj daje technologia, przez tego drobnego przedsiębiorcę. Duże firmy absolutnie to mają. One są jak gdyby na tej samej linii, a z sektorem bankowym. A sektor bankowy, który zatrudnia ogromną ilość ludzi, ogromne są działy IT, mają bardzo dobrze zdiagnozowane analityczne różne kwestie, on według mnie od tego drobnego przedsiębiorcy niestety się oddala.
Czyli mówi pan o tym, żeby sektor bankowy zakasał rękawy i zaczął jak gdyby edukować cyfrowo.
Nie, to nie jest rola sektora bankowego.
No to w takim razie.
To jest rola polityczna. To nie jest rola sektora bankowego. Sektor bankowy jest przedsiębiorstwem.
Czyli państwo powinno.
Ma świadczyć. W to się powinno włączyć aktywnie państwo, bo damy jeszcze raz ten przykład tego programu Polska Bezgotówkowa. Jest Związek Banków Polskich, jest, bo jestem bardzo zainteresowany. Jest powołana tego fundacja, która to działa. Ale przypomnijmy, że to było jednym z głównych takich leitmotywów ministra Kościńskiego. No tego to się zaczęło.
No tak, no bo obrót bezgotówkowy powoduje to, że łatwiej jest ściągać podatki, widzieć kto ile zarabia.
Tak jest. Tak jest. I jeżeli na przykład, jeżeli teraz któryś z obecnych albo przyszłych ministrów wpadłby na genialny pomysł i chciałby firmować swoją twarzą, bo to jest trudne wyzwanie, to nie jest, bo to zawsze można polec, a to nikt tego nie lubi, a w polityce szczególnie się unika takich rzeczy. Jeżeli chciałby firmować to, żeby podnieść jakość korzystania z dorobku, nie z dorobku, z potencjału, które daje obszar cyfryzacyjny małym przedsiębiorcom. Jeżeli ktoś by się podjął, taki przykład, dyrektywa usługowa, która została wdrożona we wszystkich krajach Unii Europejskiej, nakazywała, by każdy przedsiębiorca miał e-mail i stronę internetową. No, konia z rzędem, jak ktoś mi pokaże jakikolwiek ruch ze strony rządu od roku 2009, bo wtedy została wdrożona dyrektywa usługowa, że takie coś zostało zrobione. No nie.
Tego typu ruchy, czyli tu musi być kierunek polityczny i do kierunku politycznego nie wierzę, że za chwilę się nie przyłączą różne podmioty, bo to jest biznes, na tym biznesowi zależy. Ale to nie jest rola edukacji, że biznes ma edukować. Nie.